Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj zaczynamy od kaczek, bo weszłam i jestem zdziwiona. Tam jakieś jajka są, ale nie chcę grzebać, bo i tak nie sięgnę moimi krótkimi rączkami. Ale tam nic chyba nie przybyło, to chyba jedno czy dwa tylko były. Ale zobaczcie tutaj. 2, 4, 6 tutaj. I 8. 2, 4, 6, no 8. 8 i 6 już. No, także wzięły się kaczuchy do roboty. Super. Cieszę się bardzo. Jeszcze w samą porę będą kaczuszki chyba. Zobaczymy, jak się wylęgną. No, a u nas dzisiaj dzień jak co dzień, ja w pracowni od rana. Sławek tu po podwórku się kręcił. A teraz tak jak zaplanował, tak zrobił i wjechał w pole. Przygotowuje do siania. A nie wiem, kiedy zamierza siać, czy to dzisiaj jeszcze, czy jutro już, no nie wiem. Ciężko powiedzieć. Ale mi tylko przy oknie śmigał traktorem. Idziesz, to chodź. Dzisiaj taka w miarę pogoda ładna, słoneczko było cały czas, teraz się na chwilę schowało. W miarę ciepło. Także może uprawić mu się uda, ale czy będzie siał? Nie wiem, nic nie mówił na ten temat. Zobaczymy, czas pokaże. Gdzie on jest? Tam, aż daleko już. Już ładnie przeschnięte pole. Także nie zakopie się chyba. No, a tutaj już chłodniej trochę. Na podwórku tak się ciepło wydawało, a tutaj już chłodniej. Nie będę za dużo gadać, bo tu hałasuję tym pierdkiem. Szkoda, że nie widzicie tego uśmiechu, a na pewno nie widzicie z daleka. <laughs> Ogólnie to od rana dzisiaj mamy hałas, bo rolnicy znowu protestują i tam właśnie, tam jak ostatnio pokazywałam, tam idzie taka droga wojewódzka. Kawałek dalej mamy wjazd na autostradę, 2 kilometry stąd. No i dlatego właśnie tutaj wybrali to miejsce już drugi raz. Także mamy tutaj hałas od samego rana, teraz akurat pojechali na autostradę właśnie wjazd blokować, więc teraz tylko Sławek hałasuje. <laughs> Dobra, ja idę robić obiad teraz. Chwilę przerwy zrobiłam sobie od ciast. Pieką się serniki. Serniki 2 godziny trzymam. Więc mam teraz no jeszcze ponad godzinkę, żeby coś tam do obiadu przygotować. Dobra, jeszcze zajrzę po drodze, czy tam kury jakieś jajo już w sianie zniosły. To na pewno zniosły. Albo nie, pójdę później pójdę. Wszystkie naraz wyciągnę. I tak muszę jeszcze raz przyjść tutaj, i tak muszę jeszcze raz przyjść, także. Co, Kreciulek, idziesz ze mną? Zaraz ten. Ojej, dobra. Do Zuzi wstajemy już w nocy. Jakieś kilka nocy. Czekamy. Także już chyba niedługo. O, zobaczymy. Wszystko się okaże. Jak tam kurki? Chodzicie sobie, grzebiecie. Na słoneczku się wygrzewacie. Tutaj wolą z tej strony bardziej niż tam. Tam to mało co chodzą. No, jak tutaj wygrzebią, to pójdą tam, wiadomo. Ale one tutaj mają frajdę w tej słomie. Patrzcie, jak już daleko rozgrzebały. Tutaj jest resztka słomy, tego snopka, a słoma jest porozwalana aż tam, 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 tam. No ale Sławek mówił, że mogą porozwalać, bo to jakaś tam stara słoma czy coś tam, nie wiem. Także jak mogą, to mogą. Dobra, idę brać się za obiad. O, słuchajcie, jest awaria. Patrzcie. Jak on wygląda. Jakby już nie żył. Nie wiem, co się zepsuło. Ała! Sławek mi tu mówił, co? Ale ja to tam się znam na tym, jak na niczym. Nie znam się, po prostu się nie znam. Pojechał teraz po część, żeby to zrobić, bo nie udało mu się nawet uprawić do siania pola, a co dopiero zasiać. No, także tak to jest. Można sobie planować, a rzeczywistość pokazuje niestety swoje oblicze. Ale możecie się uspokoić, wy zawsze. Chodź, Fado, Rico, idziemy. No, a Rico już podobno nie jest Rico, tylko Kajtek. Ja już nie wiem, także na razie jeszcze czekam, bo jaka będzie decyzja w końcu. No Fado na pewno zostaje Fado. To już zatwierdzone.
Dobra. A ja teraz zamierzam się zabrać w końcu za porządki trochę tutaj. Trochę te róże poprzecinać, powyrzucać resztę tej słomy, która była na zimę. Tutaj tych suchych trochę powyrzucać. No, chociaż trochę. Oczywiście pomocników mam. Wszystkie cztery się na mnie kładły przed chwilą. Teraz nie będziemy się miziać. Teraz jest robota. <laughs> No i o, tutaj się da coś zrobić z wami. No, ale ty stamtąd wychodź mi. Oj, oj. Już majster naprawia.
To pękło.
Pękło takie coś. A gdzie to było ta część?
To jest nowa. Tu.
I co ona robiła?
Pasek napędzała. Pompę i alternator.
Pasek napędzała pompę i alternator. Wow.
A muszę koło przed nimi wyjechać, żeby to założyć po sobie. Tyle brakuje, żeby tam wcisnąć.
A tamten jak ściągłeś?
No by pęknięty to wyszedł, nie?
Aha, pęknięty to wyszedł, no ja. I co, cały przód musisz ściągać? Ty to jesteś szpec, ty wszystko umiesz.
Zobaczymy. Już kiedyś zrobiłem, to wymieniałem przecież. To ściekło.
A to po czym poznałeś, że ci się zepsuło?
Coś tak chlebotał, pasek mi spadł.
No jo.
Chlebo coś śmierdzi.
Że śmierdzi, to wiesz. U nas często śmierdzi. <laughs>
To sobie skręcić teraz. Żeby nie spadł.
No, żeby ci tam na nogę coś nie spadło, nie? A jak on wygląda teraz, jak taki złom? Znaczy w sumie to jest złom, ale <laughs> tak bez maski to już w ogóle.
No.
Tylko na szrot. Nie.
Na środ?
Nie, mówię, tak wygląda.
Na środ? Środa mnie zakręciła z
Tak się śmieję, że tak wygląda jak na szrot, ale w sumie dobry traktor, nie?
Jeździ.
No ale ty dbasz o niego.
Wiesz, jak dbam. Żeby się... To, że są większe sobie można zrobić.
W miarę mniej więcej wiesz co i jak, nie? Przynajmniej.
Uwaga, że z koło odjechać.
Co?
I ta psy.
No Jezu, te psy to wszędzie są. Róże mi poobgryzały, trochę ogarnęłam w tych różach, jeszcze nie do końca. Całą taczkę mam. Powywoziłam tą słomę, co tam była, wyciągałam. Się pusto zrobiło. No, tak na odstresowanie coś innego niż te ciasta. Ale ciasta się pieką w międzyczasie w sumie. <laughs> Tylko że tamtych nie muszę pilnować. Ustawiłam sobie piekarnik i one się same pieką, więc...
Pomóc ci?
Zobaczymy teraz.
No chyba będzie trzeba pomóc. Dobra, idę zobaczyć, czy jajka są w sianie. Na pewno są. Jak już sobie znalazły miejsce, to już będą, nie, dziewczyny? Oczywiście wszyscy za mną idą. Cała trójka, a gdzie czwarty? On tam coś chyba sobie gryzł koło Sławka. Tam przy traktorze. Nawet nie zauważył, że idziemy. Czemu gonisz kury? <laughs> Ej! Nie wolno, oj! Chodź! Riko, chodź! Chodź, chodź! No. I stresuje tylko dziewczyny. Nie, Felek? Pokaż mu, kto rządzi. Albo lepiej nie, bo ty mu krzywdę zrobisz. Ty się ogarnij. Dostaniesz po głowie. Aha, patrzcie tam. Akurat wychodziła. Na pewno zniosła. Chyba że nie zdążyła. U. O, nie ma. Kurde, może gdzie indziej mają. Albo już się wkurzyły, że zabieram. Może już nie tak gniazdko wygląda jak wcześniej. Nie wiem. Dobra, to zobaczę, ile będzie wywiaderków w takim razie w kurniku. Może im się odwidziało. A ty co się tak cieszysz? <laughs> Nowy teren poznajesz? Byłeś tu wczoraj. No, dzisiaj jest środa. Dzisiaj wyszły paczki dla widzów. Te wygrane w konkursie. Także jutro w czwartek, czyli panie Łukaszu, pani Oliwio, proszę się spodziewać paczuchy. Mam nadzieję, że wszystko dotrze w całości. Sławek traktor odpalił. To chyba będzie żyć. No, mam nadzieję, że wszystko dotrze w całości, bo kurierzy to różnie lubią rzucać tymi paczkami. No ale no, pozabezpieczałam. Ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Chodź, Riko, idziemy. <laughs> Teraz się wystraszył między tymi kurami. Ale to nie miałeś ty przyjść, tylko on miał... No jeny. Krecik, co, ziemniaczki wyciągasz? Chodź, Perła, chodź. Może za tobą pójdą. Chodź, Perła. No nie wierzę. Fado, chodź. <laughs> Chodź szybko. Dobra, muszę je wziąć na ręce. Łobuziaki, łobuziaki.
A wy jak tam żyjecie? Rośniecie, nie? Kluseczki. Poidełka dalej nie przewieszone, ale no czas goni. No są ważniejsze rzeczy niestety. Dobra. Jest tu ktoś? Śliczności. A gdzie wszystkie moje łaciate łatki? Wszystkie poszły na drugą stronę. I jeszcze mam jedną sprawę w sumie do was, widzowie. Ja bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za te przemiłe komentarze, które od was dostajemy. Wszystkie są czytane. Jeśli dotyczą Sławka, a często tak jest, to oczywiście zaraz mu przekazuję. Wczoraj nawet Sławek czytał zamiast mnie komentarze i serduszka wam dawał. Bo ja ostatnio to jestem normalnie, nie wiem jak to nazwać, zakręcona, zarobiona. I bardzo serdecznie was przepraszam za to, że nie zdążę odpisać każdemu. Właściwie to mało komu odpisuję, chyba że jest jakieś pytanie, na które znam odpowiedź. <laughs> Także wybaczcie mi, ale no niestety ostatnio taki czas intensywny, a dopiero ten najbardziej intensywny przed nami, bo to święta, także do świąt no zapowiada się, że lepiej nie będzie. Nawet dziś mi przez myśl przeszło, że nie nagram filmu wam. A mówię, nie, no jak to teraz? Wszyscy będą wierni fani czekać o 17, a tu filmu nie będzie. Mówię, nie, dobrze, tego wam nie zrobię, ale wybaczcie, że na te komentarze no nie każdemu odpiszę, ale wszystko czytam i każdemu daję serduszko. No, jak tam dzieciarnia? Teraz kurczę, może w złą porę weszłam, bo zaraz będzie krzyczał pewnie, że jeść. Chociaż nie, on później będzie jadł, ale reszta będzie zaraz jadła. Bo on takie jak Sławek krowę doi. A jak tam Zuzka, tam kurczę, nawet nie mogę do niej dojść za bardzo. Tu teraz takie przeróbki przestawiane. No leży sobie Zuzanka. Wy nie widzicie za bardzo, a niech tutaj do cielaka wchodzi, bo zaraz będzie krzyczał na mnie. Krzyczał jak krzyczał. Ale nie dość, że z główki pociąga Sławka, to kopie. Wczoraj znowu go pokopał, dzisiaj rano znowu. No się robi. Prawdziwy bysio. Łobuziak. No jeszcze kilka dni i będziemy pewnie weekend albo nie wiem, może albo dopiero po świętach będziemy go sprzedawać. No tam ktoś pisał, że Stasiulka, jak ona to przeżyje i tak dalej. No kiedyś to musi nastąpić, czy teraz, czy później. No a niestety, żeby coś mieć, to nie można się kierować sentymentami niestety na gospodarstwie, bo to zazwyczaj wychodzi źle, także no albo chcemy coś mieć, albo kierujemy się sentymentami. Jakbyśmy się mieli kierować sentymentami, to uwierzcie, że żadne zwierzątko by nie było oddane czy sprzedane. No, takie niestety jest życie.
No i teraz ich wkurzyłam tylko. Mogłam nie wchodzić. Dobra. A była cisza. Tylko mnie zobaczyły. Jeszcze idę do kurczaczków zajrzeć. Dawno nie byłam. Dawno wy nie widzieliście kurczaczków. Aha, świnki biegają sobie. Zaraz ucieknie. Ona tak zawsze ma. Jedna już zwiała. Tam siedzi. Tylko zapalę światło, to zaraz zwieje. Albo jeszcze nawet chwilę przed. Jak tam? Ale rosną. O! Grubaski. Przesuń się, kreciun. Patrzcie, jakie już duże. No już im się powoli robi ciasno. Zawsze tak Sławek je przesadza tam na dół, na podłogę, robi im takie zagrodzenie, jak już musi wyrzucać od nich gnój 3 razy dziennie. Dopóki wystarczy 2 razy dziennie, to one tutaj siedzą. Takie ma <laughs> swoją regułę taką. Ale już kluski. Także no teraz 2 razy dziennie jeszcze wystarcza, ale to już chwila. Pewnie na weekend już będzie je na dół przeprowadzał. Broiler to szybko rośnie, więc one mają ile dopiero? Ja nawet nie wiem, z 2 tygodnie? Nie, nie mają chyba nawet. Nie wiem, kurczę, nie musiała w kalendarz spojrzeć. Czas za szybko ucieka, żeby wszystko spamiętać. Ja to w ogóle się gubię w dniach nawet, jaki jest dzień. A co dopiero takie rzeczy pamiętać. Perła, jakbyś nie miała swojego, masz takie same mleczko. A to jest mleczko kotki Kitki. A kotka Kitka przed chwilą chodziła po dachu. Chodź, Perła, starczy ci, chodź. No chodź. No wszystkich trzeba zapraszać serdecznie, możecie na rączki też wziąć. Perła, zapraszam serdecznie. O. <laughs> No jo. Może nie miła byłam, co? Dlatego nie przyszłaś. A te już karmę wcinają. Tylko chrupie. No ale zębiska to mają, jak nas ile razy gryzą. Do domu sobie przychodzą parę razy dziennie, one pod drzwiami siedzą i czekają, aż się je wpuści. Jak się nie chce wpuścić, to drapią i piszczą. Także przyjdą, trochę demolkę zrobią i z powrotem na dwór. A ja muszę zobaczyć, czy ta kura tam jeszcze siedzi. Ta, co ją podziobały. Już chyba teraz to by trzeba ją wypuścić. Ona jeszcze tu siedzi chyba. No. Ale w sumie całe jedzenie dla ciebie, już jej ogonek nawet fajnie odrósł. Idę jeszcze tam zobaczyć, czy jajka nie ma w piachu. Bo kiedyś to tam często znosiły, codziennie było przynajmniej jedno.
Ale nie ma. No to w sumie już piachu nawet nie ma. Wszystko zgniotły. Dobra, idę wybrać jajka, zobaczę, ile jest. Czy pochowane, czy po prostu znowu mało zniosły. Też nie wiem, a może i dużo. Ciężko powiedzieć, no ale już widzę, że tendencja w dół. A nuż mnie dziś zaskoczą. Coś tu już jest. O, to akurat będę wiedziała za chwilę ile. Ile to jest? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. To fajnie, zaraz będę wiedziała, ile jest. To się z wami podzielę informacją. Jak jest tak mało w wiaderku, to sobie mogę od razu liczyć, jak wybieram. Bo jak jest dużo, jak Sławek kilka razy wybiera wcześniej, albo ja, no to wtedy po prostu krecik nie wchodzisz. To wtedy ciężko, nie? Dobra, ała, tu jest 15. Dobra, rozłączę się na chwilę, wybiorę i zaraz wam powiem. Albo nie, najpierw wam pokażę, jak fajnie to wygląda, jak jest tyle jajek. Tylko że właśnie wtedy gniotą te jajka. No na razie widzę, że takie w miarę czyste nie są jakieś pogniecione. Tu patrzcie ile. <laughs> Fajnie to wygląda, nie? Tak czasami jak wyjeżdżamy gdzieś, tu jest mniej po 3. Jak gdzieś wyjeżdżamy i właśnie wrócimy tak, że jeszcze wcale nie są wybierane tego dnia, to jest dopiero fajny widok, tak od razu 60 czy 70 wybrać. No ale to wtedy też jest ryzyko, że będą pogniecione i zazwyczaj tak jest, chociaż jakieś jedno czy dwa zawsze są zgniecione. Bo już za dużo po prostu. Dobra kura, ja wchodzę, a nie ty. Ja wybieram. 60 dzisiaj zniosły. O. Teraz co? Jakieś resztki wyjadają? Dobrze, wyjadajcie do końca, bo zaraz będzie świeże. Żeby się nic nie zmarnowało. Nie wiem, czy tam Sławek zrobił ten traktor, czy nie zrobił. Tam słyszałam, że odpalał. Chociaż nie wiem, czy w sumie nie. Z tym, co się zepsuło, to i tak chyba mógł odpalać, bo przyjechał na podwórko z pola i odpalił zaraz. Ja nie wiem, ja tam się nie znam na tym w ogóle. A co ta kura robi drugiej kurze? Coś mi tu nie... Coś mi tu nie pasuje. Kura myśli, że jest kogutem? <laughs> Nie wiem, dziwnie tutaj się ostatnio dzieje. Albo kogut na jajkach siedzi, albo to takie atrakcje. No dobrze. Nic nie poradzimy na to. Dobra, idę wynieść jaja. I zaraz zajrzę do Sławka, co tam u niego. Będzie żył?
Chyba.
Zapalił, trochę zapalił.
A wtedy chyba też zapalał, nie? Wcześniej czy nie? Jak...
Jo, ale to było urwałem, ten zapalał. Ale zdążyłem to pośrodzić. To się dzieje.
<laughs> Ile kluczy. Teraz na samą wiosnę, kiedy potrzebny, nie? Dobrze taka awaria, że sam zrobiłeś.
Kiedy? Bo 2 lata temu nic do lawety go zawoziłem, czy 3 lata temu.
A jo, no. Na lawecie z 3 lata temu. Trzeba było naprawić, no co? Nie wszystko się da samemu, nie? Nie, albo sprzętów nie ma.
Może tam nie wiedziałem jak. Trudna naprawa nie była przecież.
Nie była trudna naprawa?
Tam nie, przecież ile?
Tak miało być.
Nie.
<laughs> Właśnie tak mi się coś zdaje, że nie. Pomóc ci podtrzymać?
To trudno.
Patrzcie, udało się naprawić. Jeszcze Sławek chwilę wjechał, żeby dokończyć uprawianie. Może jutro będzie chciał siać, pewnie tak, no. Także całe szczęście, że się udało. Ja też przyszłam jeszcze do pracowni dokończyć resztę. I zaraz wieczór i dzień z głowy. Także dzisiaj już koniec na dzisiaj. Nie będę przedłużać. Dziękuję za dzisiaj i zapraszam na jutro na 17. Do zobaczenia, cześć!